On wie?
No, weź po prostu.
Co się stało? Capnęli go.
Jak to?
No.
Co zrobił?
No łowił na orze.
I co, i co? Policja go zgarnęła.
No.
O.
Całe miasto przyszło zobaczyć tych amatorka.
Cisza na sali.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Cześć, ziomeczki. Sprawdźmy sobie obecność. Kudłaty.
Jestem, panie profesorze.
Piguła.
Jestem.
Pucha.
Jestem.
Kręta.
Jestem.
Złotówa.
Jestem!
Rybak.
Nie ma go.
Co z rybakiem?
Złapali go za łowienie bez karty wędkarskiej.
O mato. Się nie chodzi do szkoły, to tak jest. No dobrze. Kudłaty, gdzie twoje maskowanie?
Tak, panie... Mama mi zabrała.
Jak mama ci zabrała?
No zabrała.
Wszyscy zamaskowani, a ty przychodzisz jak na...
Nie, nie, panie profesorze, mam rękawiczki. Białe w robocie.
Rękawiczki? Rękawiczki to ci będą potrzebne na zajęcia o obrabianiu kas. Dzisiaj mówimy o czymś zupełnie innym. Kudłaty, dostajesz minusa.
No nie, panie profesorze.
Prędzej ja do nieba pójdę, niż ty zostaniesz uczciwym bandytą.
To ja się poprawię.
No mam nadzieję. No dobrze. Moi drodzy, dzisiaj
Uuu, uuu, uuu.
zajmiemy się oszustwami. Proszę bardzo. Co jest panom wiadome na temat oszustw? Słucham.
No to na przykład gra w trzy karty.
Trzy karty. Czarna wygrywa, czerwona przegrywa. Kto ma oczy zdrowe, może wygrać krowę, kto ma oczy z worka, niech sięga do worka.
Mhm.
To można było z dziadkiem sobie grać. Dzisiaj się na tym nie zarobi. Za duże ryzyko, za małe pieniądze. Inne pomysły?
To może na monetę.
Na monetę.
No, gdzie jest moneta?
O.
Tutaj.
A nie.
No właśnie.
O.
Ha, to dobre, ale ja mam talent. A nie, żeby się z tego utrzymać. Jakieś inne pomysły?
Kości.
Kości. Kości to można zabawiać gości. Panowie, to są...
Ja wiem, panie profesorze, ja wiem.
No.
Zmianę ocen w dzienniku.
To jest fałszerstwo.
A, czyli nie oszustwo.
Nic z tym nie zyskujesz. No dobrze, to może z innej beczki. Czy ktoś z panów wie, szanowni uczniowie, jaki to jest numer kodeksu karnego oszustwo?
10.
10 to jest nawet.
A jest to w podręczniku?
Jest na stronie 286.
Mhm.
No. No właśnie. A to będzie na egzaminie. Artykuł 286 Kodeksu Karnego. Zapamiętajcie to. Kolejna rzecz. Czy ktoś z panów wie, jaką karą więzienia zagrożone jest oszustwo?
3, co najmniej lata.
7 lat. 10.
10. Pudło. Od 6 miesięcy do 8 lat. I to też będzie na egzaminie.
O.
No dobrze. Nauczmy się czegoś. Moi drodzy, we współczesnym świecie przestępczym najbardziej popularne oszustwa to oszustwo internetowe, oszustwo ubezpieczeniowe, oszustwo na wnuczka i wyższa forma oszustwa na wnuczka, oszustwo na policjanta. Czy ktoś chciałby mieć szóstkę na koniec roku?
Ja, panie profesorze!
Dobrze, Kudłaty, to w takim razie za tydzień przygotujesz dla wszystkich prezentację na temat szalbierstwa.
Szalbierstwo. A co to takiego?
Tego nie znajdziesz w podręczniku, musisz się troszkę wysilić. No dobrze. Przejdźmy zatem do pierwszej formy oszustwa, jakim jest oszustwo internetowe. Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Witamy serdecznie w kolejnym odcinku Pstryków z Etyki.
Dzisiaj o jak oszustwo.
Przed chwilą mieliśmy okazję obejrzeć lekcję oszustów. Miejmy nadzieję, że szkoła oszustów nie istnieje.
Oczywiście ten film też nie był reklamą ani pewnym rodzajem zachęty do oszukiwania, wręcz odwrotnie. Kieruje nas wprost na takie ważne pytanie. Czy człowiek w jakiś sposób człowiek uczy się oszukiwać, a może rodzi się już z taką umiejętnością?
Dlaczego oszustwo tak dobrze nam wychodzi?
Mhm.
Czy tak wielu osobom dobrze wychodzi? Wydaje się, że odpowiedź ukryta jest przed wiekami, w czasach, gdzie do dzisiaj wiele zwierząt musi oszukiwać, żeby przetrwać. Oszukujemy drapieżników, oszukujemy, żeby udawać kimś, kogo nie jesteśmy.
Mm.
Mimikra, maskowanie, to wszystko jest formą oszustwa.
Mhm.
Wydaje mi się, że człowiek od najstarszych dziejów uczył się, czy obserwował oszustwo, więc mógł się go uczyć.
Powiedziałeś, że oszustwo jest spowodowane, jedną z przyczyn oszustwa jest to, że chcemy przetrwać. Ale właśnie, czy są jeszcze jakieś inne przyczyny, dlaczego ludzie oszukują?
Pewnie dla korzyści, bo przetrwanie jest pewnego rodzaju korzyścią, zyskiem, więc wydaje się, że dzisiaj nie musimy oszukiwać, żeby przetrwać, przynajmniej większość z nas, ale wiele osób oszukuje, żeby mieć z tego jakąś korzyść, żeby coś zyskać.
Mhm. Żeby coś zyskać. Rozumiem. Zszedłbym nieco niżej i zwrócił uwagę na to, że Są też takie mikrooszustwa, małe oszustwa, które często są połączone też z kłamstwem.
Żeby osiągnąć mikrokorzyści, albo żeby przynajmniej być neutralnym, żeby nie mieć kłopotów.
Mhm, tak. Mhm, to są takie małe, a idąc dalej możemy wprowadzić pewien rodzaj hierarchii oszustw, aż do takie poważne oszustwa, naciąganie, oszukiwanie ludzi na miliony złotych lub jakiejś innej gotówki.
Na miliony. Tak.
Mhm.
Zatem to najmniejszym oszustwem byłoby oszukiwanie, żeby uniknąć kary, żeby uniknąć wstydu, dezaprobaty.
Mhm. Tak. A te wyższe będą tylko i wyłącznie po to, żebym nie napracował się, a jednocześnie zyskał. Są często powiązane i z kradzieżą, i z kłamstwami, z manipulacją. To są pewnego rodzaju wszystki taki zbitek pewnych działań, które powodują, by wykorzystać innego człowieka. Właśnie, bo tu bazą chciałbym zauważyć jest ta łatwowierność ludzi, albo bazowanie na tym, że ludzie dają się oszukiwać.
Dają się oszukiwać dlatego, że większość z nas z zasady ufa innym ludziom.
Mhm.
Jeżeli ktoś mówi, że jest tak, a nie inaczej, albo że jest tym kimś, a nie kimś innym, to my nie mamy powodów, żeby mu nie wierzyć.
Właśnie, właśnie.
I teraz można byłoby zadać sobie pytanie, czy jest jakaś możliwość, żeby się uchronić przed oszustwem, ale wydaje się, że nie.
Mhm.
Dlatego, że gdyby taka była, no to pewnie wynaleźlibyśmy ją 1000, 500 albo 10 albo 100 lat temu.
Mhm.
A zwróć uwagę, że oszuści wraz z rozwojem technologii radzą sobie nie gorzej, a nawet lepiej.
Mhm.
Dziś do oszustw wykorzystuje się internet, komputery, sztuczną inteligencję, więc można było powiedzieć, że oszustwo się raczej rozwija niż znika.
Czekaj, w takim razie powiedziałeś, że się rozwija i nie ma recepty, a ja bym powiedział, że jednak jest i taką receptą naszą jest pewien rodzaj uwagi, które często nam tutaj powraca ta uwaga w rozmowach naszych o etyce i ona niezwykle ważna jest przy właśnie tym oszukiwaniu. I teraz to nie oznacza, że ja będąc uważnym patrzę na każdego człowieka, jakby potencjalnie chciał mnie oszukać, ale biorę taką możliwość i często powinienem wręcz nawet brać taką możliwość.
Czyli trzeba sprawdzić.
Mhm, po prostu.
Czyli taka zasada ograniczonego zaufania, tak?
Tak.
Czyli jeżeli dostaję jakiegoś maila z banku, w którym jest napisane, żebym podał swój PIN do karty, to zaraz powinna nam się zapalić lampka ostrzegawcza.
Mhm.
Po co bank chce wiedzieć, jaki mam PIN do karty? Przecież w zasadzie on to wie.
Mhm. Tak.
Nie potrzeba mu tego jeszcze raz pisać, tak?
Tak. Tak.
Albo też jeżeli ktoś chce, żeby mu przelać pieniądze, bo jest naszym wujkiem, wnuczkiem, to należałoby zweryfikować, czy aby na pewno to on, albo jeżeli ktoś podaje się za pracownika banku lub jakiejś organizacji lub jakiejś firmy, to można do tej firmy zadzwonić i zapytać, czy przysłali pracownika i wtedy bardzo szybko będziemy mogli to zweryfikować.
Mhm. Lub mój przyjaciel lub przyjaciółka właśnie podsyła mi link mówiący o tym, że właśnie zbieram na jakiś ważny, szczytny cel, tylko kliknij, pomóż mi. I wtedy należy po prostu właśnie ten moment uwagi włączyć, można zadzwonić, zapytać się, zweryfikować. Słuchajcie, weryfikacja jest tutaj niezwykle też ważnym elementem uchronienia się przed różnego rodzaju rodzajem oszustw.
Oczywiście ci, którzy wymyślają oszustwa, są bardzo kreatywni i na przykład robią w ten sposób, że kto pierwszy kliknie, dostanie telefon albo jakieś cenne urządzenie i to powoduje, że my już nie mamy czasu na zastanowienie się na tą uwagę, tak?
Mhm.
Ta uwaga zostaje nam zabrana. Oczywiście są jeszcze bardziej perfidne metody, o których była mowa na filmie na początku, czyli ktoś dzwoni, przedstawiając się jako wnuczek i słyszy czy czuje, że osoba, z którą rozmawia, podejrzewa go o to, czy to, że to oszustwo się nie udaje i za chwilę jego wspólnik dzwoni po raz kolejny, mówiąc, że właśnie namierzają szajkę, która oszukuje na wnuczka i żeby zrobić to, o co proszą, ponieważ oni będą stali pod balkonem i wyrzucone pieniądze natychmiast im zabiorą, czy też złapią na gorącym uczynku, po czym okazuje się, że policja to też wspólnicy oszustów.
Mhm. Smutne to, proszę Państwa, ale najprawdopodobniej oszustwa nie znikną. Tam, gdzie rozwija się broń, potem rozwija się i tarcza, która ma chronić, ale oczywiście na tarczy mamy nową broń, która się rozwija i to jest ciągle rozwijający się proces.
Tym bardziej, że są takie oszustwa, które właściwie nie spotykają się z naszym potępieniem.
Mhm, naprawdę.
Wręcz przeciwnie, są takie oszustwa, którym nawet być może niektórzy innym zazdroszczą. Myślę tutaj o ściąganiu na lekcji albo odpisywaniu zadań.
Mhm.
Jeżeli ściągam na sprawdzianie, to jest to oszustwo.
Tak.
Natomiast cała reszta osób, które to widzą, nie traktuje mnie jako oszusta, ponieważ być może dlatego, że sama w tym czasie nie ponosi szkody, tylko traktuje mnie jako spryciarza, któremu się udało.
Mhm. No to spróbuj to zrobić na maturze.
No to jeżeli mi się nie uda, to rzeczywiście poniosę konsekwencje, ale jeżeli mi się uda, to będę mega spryciarzem.
Czyli, <laughs> ale zobacz, rzeczywiście tak jest, tak jak powiedziałeś, ale z drugiej strony Kiedy próbujemy oszukać drugiego człowieka, powiedzmy idąc do sklepu lub przy jakiejś transakcji, to wtedy nikt mnie nie traktuje jako spryciarza.
Na pewno nie. Jeżeli sprzedałbym Ci rower, który ma pękniętą ramę i w pierwszej przejażdżce doznałbyś wypadku i nie odzyskał pieniędzy, jeszcze stracił zdrowie, nie pomyślałbyś, że a to spryciarz, tylko chciałbyś nie dość, że odzyskać pieniądze, to jeszcze chciałbyś zadośćuczynienia za szkody.
Mhm. Mhm. Jeszcze... Oczywiście.
Traktowałbyś mnie jako przestępcę, nie jako spryciarza.
Ale wiesz co, tak myślę sobie, że są jednak miejsca, gdzie my trenujemy oszustwa. Legalnie. Bez żadnego kłopotu.
W szkole oszustów.
No nie, bez potępienia. Chodzi mi o gry. Gry są takim specjalnym obszarem, zadziwiające, specjalnym obszarem, gdzie ludzie często oszukują siebie, jeszcze wszyscy się dobrze bawią przy tym oszukiwaniu.
No tak. I rzeczywiście oszustwo nawet nie tylko jest dozwolone, ale jest pożądane i ten, kto jest lepszym oszustem, jest lepszym graczem.
Hmm? Tak. Nikt cię nie weźmie do mafii, jeśli nie potrafisz oszukiwać.
Tak jest.
Mówimy o grze oczywiście.
Rzeczywiście. Mamy mnóstwo gier o podobnej mechanice, gdzie oszukiwanie jest głównym elementem tej gry.
Mhm.
Idąc dalej, aktorstwo też jest formą oszustwa.
Mhm.
Sport również zawiera w sobie element oszustwa.
Mhm.
Jeżeli dokonuje zwodu w trakcie rozgrywki piłkarskiej, jest to pewnego rodzaju oszustwo. Sugeruję Ci, że będę biegł w lewo, ale jednak pobiegnę w prawo.
Mhm. Mhm. Mhm.
I tutaj im ktoś jest lepszym, większym oszustem, tym większe brawa otrzymuje.
Czy w takim razie rzeczywiście z oszustwem jest tak, że my przez całe życie uczymy się go na różne sposoby? Mam nadzieję, że właśnie w grach, dlaczego właśnie tam, bo tam nie ma tych konsekwencji, może tam właśnie ci ludzie, którzy wiedzą, że oszukiwanie jest złe, właśnie ten taki wewnętrzny, pierwotny impuls wyładowują w grach. Wyładowują w jakiś rodzaju działania, które nie ponoszą, nie przynosi się żadnych konsekwencji.
Mhm. Konsekwencji. Przede wszystkim nie krzywdzą drugiej osoby, tak?
Mhm. Tak.
Ponieważ działamy w obszarze gry, no mogę co najwyżej przegrać wirtualne pieniądze albo przegrać rozgrywkę, natomiast nie poniosę konkretnej straty.
Smutne jest to. Oszustwo jest wszechobecne. Nie jesteśmy, raz, że nie jesteśmy w stanie uchronić się od niego, to jeszcze na dodatek ono nigdy nie zniknie.
Pewnie nie. Możemy tylko próbować być odpornym na kolejne próby oszukiwania nas internetowego, czy też w inny sposób, na przykład nie klikając linków, na przykład sprawdzając dwa razy mail, zanim go otworzymy.
Mhm. Oczywiście Nie da się uchronić, ale może warto czasem przywołać ten jeden element, jest ten jeden moment, który być może w naszym życiu się zadział, kiedy byliśmy sami oszukani. Moment, w którym ktoś nas oszukał i jakby coś w nas na chwilę albo zamarło, albo zostało przecięte, podkopane. Na nowo musimy wrócić i zapytać siebie, czy powinienem na nowo zawierzyć innemu człowiekowi. Jeśli tak się poczujemy, wewnętrznie przywołamy to, to może to nas uchroni przed oszukiwaniem innych.
No, zgadza się. Więc albo też, jeżeli ktoś chciałby nawet dopuścić się drobnego oszustwa, takiego, które byłoby tylko przejawem być może sprytu dla wielu, należałoby sobie zadać pytanie, czy chciałbym, żeby ktoś w taki sam sposób oszukał mnie.
Nie dajcie się oszukać.
I nie oszukujcie.
Bądźcie czujni.
Dziękujemy, do usłyszenia i do zobaczenia wkrótce.